Po jakimś czasie użytkowania baz danych lub w wyniku wprowadzonego błędu może okazać się konieczna modyfikacja jakiejś komórki w tabeli. Załóżmy, że zmienia się cena chleba na 2,50 zł i musimy dokonać zmiany. Aby to zrobić, używamy polecenia update. Następnie wprowadzamy nazwę wybranej tabeli, w której chcemy dokonywać zmian. W naszym przypadku są to produkty. Set, czyli będzie to nowa wartość. Cena zmieni się na 2,50. Następnie musimy wskazać wiersz, w którym będzie dokonana zmiana. W naszym przypadku będzie to chleb, czyli używamy słówka where, gdzie nazwa produktu to chleb. Przeanalizujmy jeszcze raz. Update, czyli zmień w tabeli produkty cenę na 2,50, gdzie nazwa produktu to chleb, czyli cena chleba zmieni się na 2,50. Dajemy Enter. Została dokonana jedna zmiana i chleb ma w tej chwili cenę 2,50.